Siemano, z tej strony Psychika, a oto kolejny odcinek Super Mario Bros. Tak, odcinek miał być wczoraj, znowu was zawiodłem, dlatego dzisiaj będą dwa odcinki, bo mam dosyć bycia niesłownym i oszukiwania siebie samego przede wszystkim. No skurczysyn, nie, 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 no dobra, widzimy się za chwilę w tym. Dobra, witamy ponownie, lecimy dalej. Wiecie, co mnie tylko zastanawia? Czy jego dałoby się jakoś zabić? <laughs> Widzimy się za chwilę ponownie. Ponownie się widzimy, tak, tak. Tutaj kawałeczek, sekunda może być ucięta najwyżej. Mam nadzieję, że uda mi się to przejść. Właśnie zastanawiałem się, czy można go zabić. O, poszło mi szybciej niż myślałem. A na początku to się z nim trochę męczyłem. Więc ciśniemy poziom kolejny. I miejmy nadzieję, że tym razem nie będę tak lamił. Tak jak mam to w zwyczaju. Ja to powinienem nazwać tę serię w ogóle inaczej. Lamienie w Super Mario Bros. <laughs> Tak, dokładnie. O kurde. Niewiele brakowało. Lata ten... Chodzi ten czarny. Chodzą te płaszki. Wszystko, wszystko chce mnie zabić tutaj. To jest gra hardkorowa dla prawdziwych hardkorów, twardzieli. Tutaj byle kto długo nie posiedzi, nie pożyje, nie? Nie ma opcji. Tak. Odnośnie serii, bo ta w sumie już jest przy prawie samej końcówce, oprócz tego to zostały jeszcze max 2 odcinki. A wbiło już nieco wyświetleń widziałem, co o dziwo mnie dziwi, bo myślałem, że będą o wiele gorsze wyniki. Nie wiem, czy będzie kolejne Mario. Wydaje mi się, że prawdopodobnie chyba nagram jakąś inną grę, jeszcze nie wiem jaką. Możecie pisać propozycje w komentarzach oczywiście. Nie mam z tym problemu. <laughs> Tak. Ogólnie mam też pomysł na inne materiały, bo jak ktoś widział wcześniej, to nie tylko tutaj pojawiła się gra. Było też wcześniej coś innego. No i coś typu takiego, a nawet coś grubszego się szykuje. Więc będzie i tak bardzo ciekawie później. Jeszcze zobaczycie, że to się wszystko rozkręci. Ogólnie nie wiem sam, o czym gadać tutaj. Trochę się od tego odzwyczaiłem. Powinienem to robić codziennie. Dzisiaj się tym zajmę i naprawdę dzisiaj zrobię parę odcinków na zaś.
Jestem tego niemalże pewien, gdyż jest już 4 rano, a jest niedziela, więc <laughs> za wiele dzisiaj zajęć nie będę miał. Jednak jest to niedziela, dzień wolny. Wiadomo, wtedy człowiek powinien odpoczywać. O hardcore, już myślałem, że będzie po mnie. No i o. No, chyba tutaj będzie dobrze. Chyba tutaj nie będzie większych problemów. Oczywiście pewnie wykrakałem już. <laughs> Jak to ja. I teraz skok wiary. Ło! Chociaż skoki wiary to powinny być takie w dół na siano, jeżeli ktoś wie, o co mi chodzi. I tutaj powoli, pełne skupienie. O kurde, już myślałem, że będzie fail. No nie wierzę. Jak się uda za pierwszym <laughs> razem przejść, to naprawdę będzie mistrzostwo. No ale ta plansza akurat mi najwięcej problemów sprawiała, więc pewnie tutaj już się tak fajnie nie uda. Chociaż może jest szansa, nie? Kurde. Nie, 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 nie. Gramy do końca. Gramy do końca. Ło! Dobra, jeszcze tylko ćwoka pokonać. Ćwok, nie wkurzaj mnie. Nie wkurzaj mnie, ćwoku. Tak, tak, udało się za pierwszym razem. Bez kitu, no po tym failu jak przyszedłem, no ani razu nie było żadnego cięcia. Najszybszy chyba odcinek to będzie jak do tej pory. Z Super Mario Bros. Oczywiście w tym zamku też nie było księżniczki. No ale widzimy się następnym razem. Będzie dzisiaj jeszcze drugi odcinek, tak jak zapowiadałem. Mam nadzieję, że będę wtedy bardziej ogarnięty albo będę więcej gadał głupot, jak to ja mam w zwyczaju. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i widzimy się niedługo. Na razie.